Witam serdecznie, kochani, ci, co nas oglądają, subskrybentów, tych, co wytrwali, czekają na filmiki od nas. Już niedługo recenzja parownicy, marki nie zdradzę, czekajcie. pierwszego lipca ukaże się filmik, ale powiem wam, warto czekać. Będą się teraz te filmiki regularnie e, ukazywać. E, nasze usługi przenieśliśmy, obecnie jesteśmy w Szczecinie. E, firma sprzątająca Easy Clean, serdecznie zapraszamy, jeżeli ktoś jest zainteresowany sprzątaniem mieszkań, domów, też e, powierzchni e, przemysłowych, e, biur, lokali, lokali gastronomicznych, to serdecznie zapraszamy. Nasza drużyna jest e, gotowa do, do pracy. E, I czekajcie na recenzję. Teraz recenzji będzie więcej, będą ciekawe, na pewno będą praktyczne, ponieważ nasze recenzje nie są niczym sponsorowane. E, robimy je z praktyki, jako firma sprzątająca. E, jesteśmy w stanie ocenić, na co warto zwrócić uwagę, na co nie, e, i Wam troszkę podpowiedzieć. Miejmy nadzieję, że one będą dla Was pomocne. Jak często jeździcie pociągami? Ja zacząłem. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.